Dziwne, pod wodą prąd i nie jara. Lepiej dla mnie znaczy, no.
New blueprint acquired.
I co, i tyle? Nic więcej? No jakieś PDA jest. Nawet dwa.
Integrating new PDA data.
Ale poza tym to chyba tyle. Nic tutaj więcej się nie da.
30 seconds.
Tak, tak, wiem. Już sobie jadę stąd. No trudno. Dobra, to ja jadę zbudować co trzeba. Daleko nie mam, przeca. Widzisz, logika gier. Właśnie to samo powiedziałem, że prąd pizga, a nic mi się nie stało. Może skafander, nie? Nie wiadomo.
Welcome aboard, Captain.
Dobra, dawać mi narzędzia. Budujemy. O, to muszę przesunąć. Chociaż w sumie nie, tutaj zbuduję. O ile wejdzie. No, niech będzie. Czy ja mam jeszcze jakieś titanium? Sporo mam. Jeszcze zbuduję sobie te platformy. Zwykłe. O nie, tu już nie mogę w tę stronę. Może jakoś tutaj zbuduję.
30 seconds.
Czy tutaj z kolei może być też... A nie, da radę, dobra. To fajnie. Długie wypuściło macki.
Oxygen.
Tak, wiem. On się udusił przy własnej bazie, no. A skąd wiesz, czy to słona woda? Nie wiadomo. To jest jakaś inna planeta. No, akurat całe titanium zużyłem. No to git. A, jest duże pomieszczenie. Elegancko. Co ja bym tu mógł jeszcze zbanować, zbudować? Tu nie, bo to szkło ulepszone wymaga dziwnych cudów niewidów. To tego nie zrobię. No właśnie. To jest inna planeta. Tutaj nie wiadomo, co z tą wodą.
Czy ja mam kwarc? Bym sobie zrobił w sumie. Mam. Ale zaraz, czy ja mam tyle, co trzeba? Dwa szkła. To nie, to potrzebuję 4 kwarcu. Tego nimo. Tak czy owak muszę na poszukiwania. A są kwarce, dobra. Fajnie. No na poszukiwanie srebra. Bez srebra ja tu dalej nic nie zrobię. Ja w ogóle to może rzucę okiem zaraz na Wikipedię. No tak na ślepo szukać srebra to nie, to boli trochę. Może będzie jakaś zależność, gdzie srebro występuje, to wtedy sobie poszukam. Wróć. Najpierw będę chyba musiał wymontować to. Zdemontować to. Dobra, od lewej. <clears throat> Dobra. Będzie elegancko wszystko. Szpanowanie. Dawaj głaz. Dobrze, tu się odzyskuje wszystkie składniki po dekonstrukcji. O, proszę bardzo, jak ładnie. Wszystko widać. Wszystko. A, plakat trzeba powiesić. Damy zamiast noża. To tutaj on może wisi, ale nie, na szybie będzie brzydko wyglądał, będzie zasłaniał. Damy go o tutaj, o. To mnie teraz to lewituje od ściany. Dobra, nieważne. Było gorzej, chwalili. Dobra, wróćmy ten nóż na jedynkę. Teraz tak, ja bym chciał generator zbudować. Biomasy. Lubrykant i titanium tylko, niewiele. Dobra, ale zanim co, to tak. Zajrzę na tą Wikipedię. Zobaczę, co tam się dzieje. Co z tym srebrem? Niech mi powiedzą, bo tak to się nie da żyć.
A co my tu mamy? No nie, tutaj mi piszą, że na razie jest w tych losowych po prostu sandstone'ach pozamykane. Bywają też duże, takie właśnie resource, pola, duże kawałki. Ale to na tym, tylko na jednym jedynym biomie występuje. Dunesy. Dunesy są na 65 do 400 metrów. I chyba w takich nie byłem jeszcze. Life pod 5. Na wschód od Life pod 5. Ten biom występuje. A nie przypominam sobie, że miał piątkę. Będę musiał wrócić do bazy, odebrać radio. Może tam jakaś nowa transmisja jest. Ale to nie, bo to i tak tego nie będę mógł wydobyć. Więc co mi to da? To nie. Nie mam czym tego wydobyć. No, to można wydobyć tylko właśnie tym egzoszkieletem i ramieniem. Świdrem. Dobra, to wracamy do zwykłego srebra. Czy może jest jakieś coś? Coś mi powiedzą. Barnacle. Aha, jeszcze z tych. Ale nie pamiętam, jak to po polsku było. Takie narośle, co mają na sobie te czasami wieloryby. Pękle? Bodajże chyba coś takiego to było po naszemu. Pękle, pękale, coś takiego. No bardzo cheating, kurde. Użyć Wikipedii, którą twórcy gry stworzyli. No, fajnie. Już dawno powinniście sami mi to poszukać. Wspomóc, a nie tylko heheszki robić. Przydalibyście się do czegoś. A, no właśnie, na reefbackach. Na tych dużych pływających tych płaskich stworzeniach one są. To może być dobry ten. Łatwe źródło pąkle. No byłem blisko. Może być łatwe źródło tego. One tu pływały. Czyli w tym sandstone'ach A, sandstone, bo są limestone'y i sandstone'y. Sandstone'y są głównie w jaskiniach i jakichś niższych częściach. Cóż, no to pozwiedzamy. Najpierw poszukam na tych. Na tych pływających. A później się pozagłębiamy, bo już można. Dobra, jak tam inwentory? To wszystko zostawię, zawsze to więcej miejsca. Baterii mi tyle niepotrzebnych. Okej, to może być. To zostawiam tutaj i tak. Najpierw sobie popłynę tam, do bazy. Odebrać transmisję jakąś może znowu. Za krótkie dni są na tej planecie. Nie lubię, nie lubię. I za szybko, i za blisko jakieś księżyce czy inne planety przebiegają. Wbrew regułom matematyki. I fizyki. Prawdopodobnie też. A już w ogóle to Unia Europejska. A, ledwo, ledwo, ledwo. Nie zahaczyłem o dno. Good. No. Co mnie tu? A czy ja tam w skrzynce coś zostawiłem jeszcze? Nie. Po co ma latać? Ja sobie to zbiorę. Pik, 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 dobra. No i zostawię tutaj, bo i tak nie będę używał. Już teraz szafki będę budował w bazie. To sobie tutaj to zostawię, o, po prostu. I tyle w tym temacie. Dobra, apteczka darmowa. Dobra, jest jakaś nowa transmisja. Live pod 19. A właśnie, Communications Relay. Co potrzebuję? O, to też by mi się tam przydało. Dla uproszczenia sprawy. Pewnie też computer chip. Sprawdzanie, nie pamiętam. Wiring kit titanium. A do wiring kit srebro. Dwa srebra, no. Czyli po prostu potrzebuję w chuj srebra. I tyle. Dobra, gdzie jest ten? O, ho, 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 ho. To już może być nieprzyjemne do zwiedzania. Widzę, że może być dosyć głęboko. No, gdzie jest mój pojazd? Tu. No cóż, no polecę sprawdzić, co mi zostało.
Seaglide? A dobra, wezmę zawsze titanium. W sumie czego mógłbym się spodziewać tak blisko domu. Dobra. Lecimy, zobaczymy, jaka przygoda czeka. O! Limestone niestety. Znowu miedź. Uff. Mech. A czy ty widzisz jakieś tu dzieci? A testów się zachciało. Może nie będzie jakoś tak strasznie głęboko. <clears throat> Żeby się dało przeżyć tam chociaż minutę. O, ale są reefbacki. Czy coś tu na nich rośnie? Bo tak prawdę mówiąc, to nie widzę. Są jakieś roślinki. Może sobie reefbacka od razu zeskanuję. Ale mówiąc tych pąkli to ja nie widzę. Floater? The fuck? A to się rusza, to po tym. Skanowane. I to mogę zebrać nawet. Dobra, muszę ten, się zaraz uduszę.